Witam serdecznie. Tutaj Leń, który odcinka nie robi przez miesiąc, ale nie przechodzę z tą informacją. Jak wiecie, choć nie, Paweł H D Mapping miał sobie tam streama, kanał swój czterysta na subskrypcji. No i tak nagle, powiem brzydko, wypierdoliło mu kanał w pizdu. No i musi teraz odbudować się, pod, odbudowuje się pod nazwą Lviv H D Mapping. Nie, nie wiem, jak to się czyta. Pewnie Lviv, ale pewnie tak źle jest wymowa. No i będzie przydało mu się odbudować, więc jak obejrzycie, to macie tam, dam wam linka w opisie na koniec filmu. Wszędzie wpieprzę, gdzie się da. No i po prostu macie tam wbić, zalajkować ten film, dać subskrypcję, dzwonek. Jak ten, to napiszcie, że daliście i ja przypnę serduszko, chociaż wiem, ja to, to nie miało sensu, to nie miało sensu, kurwa. Ojej. Y, subskrypcje po streamie sylwestrowym pozostały. No i jeszcze mam taką informację. Nie zamykaj. Co robię? Odcinek robię! Uhu! Z czego, powiedz? Z alternatywnej historii Europy. Z tego. Tu. To. Tej serii nie było pół roku. A, widziałem jakiś komentarz. Powstanie Ukrainy. Aha. Tyle z ogłoszeń. Dziękuję za oglądanie i wiecie, co macie tam wbić mu, subskrypcję i też możecie zostawić zresztą. I do kolejnych.